Dzień dobry.
No to skoro o P K O L-u przed sekundą była mowa, to może od tego zaczniemy. Te nieprawidłowości w P K O L-u rozliczeń domaga się minister sportu. Włącza się do sprawy nawet Roman Giertych, który szefuje takim zespołem do spraw rozliczeń PiSu. Zapowiedział, że złoży zawiadomienie możliwości popełnienia przestępstwa przez członków zarządu P K O L-u i Radosława Piesiewicza. Także chodzi o podejrzenie wykorzystywania państwowych pieniędzy w celach prywatnych. Sporo zamieszania przy okazji igrzysk wokół P K O L-u.
Wszystko zostanie pewnie wyjaśnione, bo każda złotówka publiczna zawsze jest oglądana z wielu stron i pieniądze na polski sport powinny być tak wykorzystywane, żeby przede wszystkim sportowcy odnosili sukcesy. Ale dzisiaj to w związkach sportowych najwięcej jest odpowiedzialności za to, jak się sportowców przygotowuje, jak mają dostęp do warunków treningowych, jak te warunki treningowe później odbijają się efektem medalowym. Efekt medalowy na igrzyskach był marny i to też trzeba sobie powiedzieć. Ja jestem fanem sportu olbrzymim, który przez lata kibicował polskim sportowcom w różnych dyscyplinach. Pamiętam te igrzyska z Aten, kiedy też wróciliśmy z nie najlepszym dorobkiem z, z, olimpi- z Igrzysk Olimpijskich, ale my cały czas poruszamy się w takim katalogu dziesięć, dwanaście, szesnaście medali. To cały czas nie jest odpowiedź na pytanie, dlaczego to jest tyle. No bo gdyby było szesnaście, to, co, to wtedy byśmy powiedzieli, że to jest sukces?
Mhm.
Znaczy, miarą sukcesu jest to, czy sporty zespołowe odnoszą sukcesy. Nie widziałem takich największych, no, są siatkarze, duma wielka rozpiera serce, ale to cały czas za mało. Patrzę na sportowców, którzy narzekali na brak sprzętu. Trzeba było zapytać w związkach, dlaczego i co ich działacze podejmowali, jakie decyzje, że tak to się wyda- wydarzyło. I myślę, że powinniśmy szukać rozwiązań systemowych. Dobrze, że dzisiaj o takich pan premier i pan minister mówią, bo rozwiązania systemowe to jedyna rzecz, która może dać szansę, że rzeczywiście w przyszłości będziemy mówili o polskim sporcie jako potędze, bo dzisiaj do tej potęg, do tych potęg, które wygrywały na olimpiadzie, mamy bardzo daleko.